Na pewno zastanawiasz się, jakie będzie Twoje życie uczuciowe po nowym roku. Zatem zobaczmy. Król e, kielichów. E, znajdziesz mężczyznę swojego życia. Król kielichów jest informacją dla Ciebie, że przychodzi ktoś do Twojej relacji, kto ma bardzo mocne, duże, wielkie serce, dużo empatii. Wprowadzi w Twoje życie dużo, dużo radości, dużo wyzwań przed Wami, nowe cele się pojawią i tak naprawdę będziesz bardzo, bardzo, ale to bardzo szczęśliwą kobietą przy tym mężczyźnie. Przy tym będzie też to człowiek, który ma dobre pieniążki. Czyli oprócz tego, że relacja super, oprócz tego, że wyzwania, dużo radości, to jeszcze jest obfitość finansowa w tej relacji i razem będziecie tą relację sobie podlewać, budować zgodnie z Tobą, zgodnie z tym człowiekiem. Wszystko będzie pięknie Wam wzrastało, a pod koniec roku zbierzecie owoce w postaci po prostu zaręczyn i ślubu. Wszystkiego dobrego życzę Wam na tej nowej drodze życia. Pozdrawiam, wróżka Aiszka.